Siemano, z tej strony Minecraft Maciek, no jak widzicie, jesteśmy w kolejnym kozackim odcinku oczywiście z, z Minecrafta. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj mm, mm, chciałbym wam pogadać o pewnym seedzie o nazwie jeden cztery, poczekajcie, napiszę wam na seeda. Nazywa się on, czekajcie, jeden cztery dziewięć dziewięć trzy zero dwa osiem. Słuchajcie, o tym seedzie, jakiego teraz tu widzicie, a dzisiaj <clears throat> o nim będziemy gadać. Słuchajcie, no dzisiaj sobie będziemy gadać o nawiedzonym seedzie, po prostu no coś nawiedzony. I słuchajcie, <clears throat> najpierw stworzę tutaj świat i słuchajcie, nie będę robić z tego seeda, ale słuchajcie, no widzicie, każdy w Minecrafcie nieraz generował świat jakby, no w Minecrafcie po prostu, nie? Na pewno. Każdy to robił yy, po prostu i słuchajcie, I, i mamy coś takiego tutaj jak ziarno, to się nazywa seed po angielsku. Ziarno dla generowania świata, no. I słuchajcie, jest taki seed, o którym wam mówiłem przed chwilą, o tym jeden, cztery, dziewięć, trzy, zero, dwa, osiem, o tym seedzie właśnie wam mówię dzisiaj. I słuchajcie, <clears throat> nie chciałbym go stworzyć z innego powodu, yy, ale stworzę sobie świat. I słuchajcie, powiem wam <clears throat> o, yy, o tym seedzie będziemy gadać. Też wam powiem mm, krótką historię, może nie aż tak krótką, o Jezu, yy, o trochę krótką historię wam powiem pewnego gracza, co się przydarzyła yy, rzecz z tym seedem właśnie. <clears throat> Więc dobra. <clears throat> Niech mi się tutaj zrobi świat. I słuchajcie. Możemy chyba już... Z... Dobra, powiem wam tą historię. Słuchajcie. Yy, ten gracz, co wiecie, zrobił, weszedł na tego dziwnego seeda. Yy, no, zrobił sobie świat z tym seedem i po prostu go stworzył i jak weszedł na świat, już się mu wygenerował, to jakby ten świat był jakby jakiś martwy po prostu. On Był martwy i po prostu, no jakby to był on martwy po prostu, podpalone drzewa, tam jakieś owce, owce, baranina po prostu była na ziemi leżąca. E, redstone był tak na dole położony i no było dziwnie. Muzyka z Minecrafta zrobiła się bardziej dziwniejsza, taka bardziej nieskrzancona, po prostu była jakaś no mega dziwna po prostu. <clears throat> I jakby no ona była po prostu bardzo dziwna. Ale <clears throat> no po prostu była bardzo dziwna i, i jakaś nieskształcona i po chwili, jakichś trzech minutach był na serwer jakiś gracz i, i chociaż ciężko go nazwać graczem, bo, bo ta postać się zwała Entity, tam jakieś Entity, nie mylcie go z Entity trzysta trzy, ale on się nazywał Entity jeden cztery dziewięć trzy zero dwa osiem się nazywał. I słuchajcie, właśnie po stworzeniu tego świata dziwnego po prostu no było mega dziwnie, ale mówiłem coś o graczu i słuchajcie, ten, ten gracz się tam nazywał po prostu Entity, ale co dziwniejsze, to był gracz na tryb jednoosobowy, więc to naprawdę było mega dziwne, no bo to jest tryb jednoosobowy, a wiecie, tam był gracz normalnie e, tutaj dołączył na ten serwer i zaczął pisać na czacie, nie możesz tutaj i być, i on też coś tam odpisał, ale już nie pamiętam co, ale no było to po prostu bardzo dziwne i no i no było to po prostu bardzo dziwnie i, i nie wiem, po prostu zac- i, i on coś mu tam odpisał, nie wiem co już nawet. Ym, ym, no i po prostu no ym, i jakby on no ja no jakby on po prostu No i jakby no po prostu się zaczęły wtedy pojawiać różne postacie, ale były jakieś siedem postaci e, w miejscach tak po prostu pokoili, jakby robili jakiś, tutaj tak było na tutaj, że tak, jeden, jeden, na każdy był jeden gracz na jednej kratce, nie ruszając się z nickiem N T T jeden cztery dziewięć trzy zero dwa osiem po prostu y, y, tam y, był i no i tam mm, grał i robił i no i po prostu serwer się jakąś tak, nie wiem, no jakby on się tak zlagował, nie? Wyrzuciło go ze serwera, czy wyszedł sam ze serwera, już nie pamiętam. I po prostu i świat sam ze siebie zniknął po prostu i tyle to było. I po prostu no po świecie było, świat nie mógł i nikt nie mógł na niego dołączyć jeszcze raz, żeby, no nie wiem, na przykład, no żeby sobie tam jeszcze sprawdzić, czy wszystko jest tam git, ale inaczej wszystko było, tak naprawdę tam git było, tylko no właśnie ten dziwne podpalone drzewa, jakieś dziwaczne, yy, yy, no dziwaczne po prostu tam były, no dziwaczne po prostu rzeczy były, no baranina była po prostu tak sobie z, sama ze siebie była i to było takie dziwne. No ja nie wiem, co tam on miał. E, możecie sobie do niego tam wejść na tam jego kanał e, e, i po prostu sobie to sprawdzić, jak to było wszystko tam, e, jak tam było, bo ja może się tu na pewno pomyliłem, jakąś źle powiedziałam po prostu rzecz, więc wy sobie możecie zobaczyć poprawnie, jak to było. Mm. I s-, no możecie sobie to po prostu poprawnie zobaczyć, jak to było i jak to w ogóle tam się wszystko działo. <clears throat> No i dobra, słuchajcie. I jeszcze ten y, y, gracz, co grał, y, poprosił, żeby nigdy nie wpisywać tego seeda i żeby no nigdy nie zagrać na nim. Ale wiecie, ja sobie tak pomyślałem, że w sumie bym spróbował to zrobić, ale no nie wiem, czy do końca to wiem, ale gracz za bardzo się... Myślę, że raczej wątpię, żeby to zadziałało, bo po prostu nie wiem, trzeba... E, chyba jaka to była wersja, musimy się dowiedzieć, to by na niej tam stworzył ten świat i Wiecie, jakiego dnia to on stworzył ten dziwaczny świat? Miałbym musiał wiedzieć i co jest w ogóle? Ty, nie mam kobla. O co chodzi? Wow! I no po prostu to, to było takie bardzo, no dziwne wszystko to było. Um, no i no nie wiem, no tak to się właśnie, no wszystko było, ale ja nie wiem, czy no się tak zastanawiam, czy nie stworzyć świat na tym seedzie, no bo no w sumie no nie wiem, no. Ja nie wiem, no. No trochę się boję, no ale no jak chcecie materiał z tego seeda dziwnego, to napiszcie w, koniecznie w komentarzu, a ja go mogę zrobić i sprawdzimy, czy tam naprawdę ten mm, dziwny seed, czy on działa. No, napiszcie w komentarzu, czy chcecie materiał z tego seeda, a ja się postaram mm, tam spróbować zagrać, żeby to działało wszystko, ale niestety nie wiemy, kiedy on zrobił, e, jakiego dnia po prostu stworzył ten świat i nie wiemy, jakiej wersji on to po prostu e, zrobił. Więc no będziemy, no muszę po prostu się e, dowiedzieć, na której wersji to zrobił <clears throat> i jak się dowiem, to może zrobię z tego materiał, ale muszę po prostu wiedzieć, na której wersji to zrobił, no bo to chyba też zależy, od jakiej wersji jest. Chociaż mi się tak zdaje, że to też zależy, z jakiej wersji jest. Jaki kanion znalazłem w ogóle. No i słuchajcie, ja będę kończyć ten odcinek, więc oczywiście wy nie o klikaniu subika z dzwoneczkiem, bo jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Jak chcecie materiał z tego dziwnego seeda, to wpiszcie w komentarzach, a ja go wam mogę tutaj zrobić. No oczywiście nie zapomnijcie o klikaniu subika z dzwoneczkiem, bo jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. I papa.